Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Pan za wami. Intencja obecnej mszy świętej o Boże błogosławieństwo, opiekę Matki Bożej, świętego Franciszka oraz zdrowie dla siostry Marii z okazji jubileuszu 50-lecia we Franciszkańskim Zakonie Świeckich oraz o wszelkie łaski Boże i zdrowie dla brata Bolesława z okazji 75. rocznicy urodzin. Stajemy dzień przy zesłaniu Ducha Świętego przed ołtarzem Maryi.
Czytanie z Dziejów Apostolskich. Gdyśmy przybyli do Rzymu, pozwolono Pawłowi mieszkać prywatnie razem z żołnierzami, który go pilnował. Po 3 dniach poprosił do siebie najznakomitszych Żydów. A kiedy się zeszli, mówił do nich: Nie uczyniłem, bracia, nic przeciwko narodowi lub zwyczajom ojczystym, a jednak wydany zostałem jako więzień w ręce Rzymian, którzy po rozpatrzeniu sprawy chcieli mnie wypuścić, dlatego że nie popełniłem nic zasługującego na śmierć. Ponieważ jednak Żydzi sprzeciwiali się temu, musiałem odwołać się do Cezara, bynajmniej nie w zamiarze oskarżenia w czymkolwiek mojego narodu. Dlatego też zaprosiłem was, aby się z wami zobaczyć i rozmówić, bo dla nadziei Izraela dźwigam te kajdany. Przez całe 2 lata pozostał w wynajętym przez siebie mieszkaniu i przyjmował wszystkich, którzy do niego przychodzili, głosząc Królestwo Boże i nauczając o Panu Jezusie Chrystusie zupełnie swobodnie, bez przeszkód. Oto Słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki. Obchodzimy uroczyście jubileusz 50-lecia profesji we Franciszkańskim Zakonie Świeckich naszej siostry Marii. Przez te wszystkie lata czyniła ona szczery wysiłek, aby realizować charyzmat serafickiego ojca Franciszka w życiu i posłannictwie Kościoła oraz przyczyniała się do budowania świata bardziej braterskiego i ewangelicznego, aby w ten sposób wzrastało Królestwo Boże. Dlatego jednoczymy się z jej dziękczynieniem i przyrzeczeniem, aby nawracać się ustawicznie. Powstańmy i w imieniu siostry Marii jej profesję odnowi siostra Barbara.
Dzięki Ci składam, o Panie, za to, że powołałeś mnie do Franciszkańskiego Zakonu Świeckich. Proszę Cię o przebaczenie wszystkich moich upadków, niedoskonałości i wykroczeń przeciw mojemu przyrzeczeniu życia ewangelicznego i przeciw regule. Proszę Cię, Panie, udziel mi łaski, abym znów doświadczyła gorliwości i zapału tamtego pierwszego dnia, gdy wstępowałam do wspólnoty. Odnawiam teraz moje przyrzeczenie życia ewangelicznego według reguły Franciszkańskiego Zakonu Świeckich i pragnę wytrwać aż do końca mojego życia. Spraw również, Boże, abym zawsze żyła w zgodzie z moimi braćmi i siostrami, a młodszym dawała świadectwo o tym wielkim darze powołania franciszkańskiego, które od Ciebie otrzymałam, aby stawać się świadkiem i narzędziem misji Kościoła wśród ludzi, głosząc Chrystusa życiem i słowem. Amen.
Panie Boże nasz i Ojcze wszystkich, dzięki Ci składamy za miłość i życzliwość, jaką okazałeś wobec nas, Twoich dzieci. Prosimy Cię zatem, aby ta, która niegdyś złożyła przyrzeczenia życia ewangelicznego, dzięki Twojej pomocy mogła je dalej wypełniać. Prosimy Cię o to przez Chrystusa, Pana naszego.
Amen. Dla siostry dyplom gratulacyjny i znak świętego Franciszka Tau.
Ja nie jestem tego podeptać.
Jest siostra wierna powołaniu. Bardzo się cieszymy, że jest siostra z nami i tyle lat wytrwała w powołaniu.
Módlmy się o Boże błogosławieństwo, opiekę Matki Bożej i świętego Franciszka oraz zdrowie dla siostry Marii, przeżywającej dziś jubileusz 50-lecia życia we Franciszkańskim Zakonie Świeckich. Ciebie prosimy. Módlmy się w intencji brata Bolesława z okazji 75. rocznicy urodzin, aby Pan Bóg darzył go błogosławieństwem i zdrowiem. Ciebie prosimy.
Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa.
Wszyscy z organami składamy życzenia maryjne.
Pielęgniarki weź, a ostatnio było 10 czekolady, 30, ale tak, wiesz, jak ona
Proszę
Koło trojki.
Aha.
Na pierwszym piętrze, ale ja ją nie wniosę. Bo ja bym ją wniosła, ale teraz.
Tak, jeśli ty jedziesz, to myśmy zabrali się siostrę. I...